Niektórzy już wiedzą, ale jeżeli wy jeszcze tego nie wiecie, to wczoraj fairout wszedł na moje konto i postanowił zmienić mi nick w Robloxie na taki, jaki widzicie, czyli iSuper Jedrusiek. Dlatego w dzisiejszym odcinku odwdzięczymy mu się za to i wkradniemy się na jego konto. Będziemy robić tam dużo różnych głupich rzeczy, przebierzemy go, będziemy coś pisać na grupie, może wejdziemy do jakiejś gry, może wydamy robuxy, zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Jeżeli jesteście ciekawi, co zrobimy z jego kontem, jak to się skończy, zostawcie łapkę w górę i oglądajcie ten film do końca. Ale jeszcze zanim zaczniemy, to wpłaciłem tysiąc robuxów tylko po to, żeby z powrotem zmienić swój nick. Dlatego wchodzimy. Dobra, wszystko już wypełnione. Zmieniamy w tym momencie z powrotem na mój stary nick, który wcześniej już zmieniałem. Kupujemy i mój nick został zmieniony. Znowu za tysiąc robuxów. Dlatego w tym momencie wylogowujemy się z mojego konta i spróbujemy zalogować się na konto Fairouta. Dobra, więc fairout ma taki pseudonim i czy ja znam jego hasło? Okej, mam trzy różne i czy mi się uda? Wpiszemy pierwsze. Kurde, to nie działa. Dobra, dobra, ale spokojnie, mam jeszcze dwa kolejne. Może chociaż to się uda. To też nam nie działa. Okej, ostatnia szansa, ostatnia szansa. No jak teraz się nie uda, to no będę naprawdę zawiedziony. Liczę na to, że to hasło zadziała, więc... Tak, słuchajcie, udało nam się, udało nam się. Jesteśmy na koncie Fairouta, tylko nie mam pojęcia, dlaczego on jest przebrany za jakąś dziewczynę, ale okej, to nie ma znaczenia. Możemy teraz na jego koncie wszystko sprawdzić. Nie wiem, od czego by zacząć. Może wejdziemy na jego grupę. Co on ma tutaj ciekawego na grupie w sumie? Może mu napiszemy, napiszemy mu coś takiego na grupie, czekajcie. Jestem nubkiem. O, napiszę mu, jestem nubkiem. Nie wiem, czy się na mnie wkurzy, ale to już nie ma znaczenia. No straciłem nick przez niego i musiałem potem tysiąc robuxów na to wydać, ale okej, wysyłamy. To już mamy pierwszą rzecz załatwioną. Co my tutaj możemy w ogóle porobić? Ciekaw jestem, ile on ma robuxów na grupie. sto piętnaście. Co można kupić za sto piętnaście robuxów? Ja myślę, że możemy mu to wypłacić, ale nie wiem, dobra, to może później. Chciałbym go przebrać za, za nie wiem co, on jest przebrany za Wersow w ogóle, nie wiem dlaczego. Ma tu jakieś kostiumy może? Kurde, ile on ma tutaj kostiumów. No dobra, zaraz coś wybierzemy. E, mięśniak, biznesmen, Deadpool. Przebierzemy go za na przykład... O, to jest chyba jego stary outfit, tak mi się wydaje. Tak, to jest właśnie stary outfit Fairouta. Wygląda w sumie całkiem ciekawie. Na razie go tak zostawimy, później go przebierzemy jakoś gorzej. Skoro fairout ma sto piętnaście robuxów, to myślę, że możemy sobie wypłacić i kupimy mu za to coś głupiego, żeby wszystkie te robuxy stracił. To jestem ja, okej. I wszystkie robuxy, jakie ma na grupie, teraz mu wypłacamy, żeby było zero. Zero robuxów, jest zero robuxów w tym momencie i idziemy coś za to kupić. Coś głupiego, coś, co w ogóle nie będzie mu potrzebne. Powiem wam, że tak sobie przeglądam i wpadły mi w oko te okulary, moim zdaniem. One wyglądają naprawdę genialnie. Serio, moim zdaniem wyglądają genialnie. Możecie napisać w komentarzach, co o nich myślicie. Ja je kupuję od razu. Nie wiem, idziemy go teraz jakoś przebrać, żeby wyglądał, no nie wiem, jakoś mega śmiesznie. Jesteśmy w tym edytorze awataru i zakładamy sobie od razu te okulary. <laughs> Dobra, on wygląda genialnie. Teraz może zmienimy mu włosy, twarz, Nie wiem, wszystko mu tu pozmieniamy zaraz. Dobra, postaram się go jakoś przebrać i za chwilę zobaczycie efekt końcowy. Dobra, więc trochę się tu pobawiłem i w efekcie końcowym fairout wygląda dokładnie tak. Tak w tym momencie wygląda fairout. Możecie napisać w komentarzach, jak mi to wyszło. <laughs> Moim zdaniem jest to mega śmieszne i, i w sumie no, no wygląda całkiem okej. Zaraz wejdziemy do jakiejś gry z widzami i będziemy pisać jakieś głupie rzeczy. W ogóle nie wiem, co widzowie sobie pomyślą o takim skinie, bo to, to wygląda strasznie dziwnie, ale zaraz wejdziemy i zobaczymy, jak to wygląda. Dobra, słuchajcie, wbiłem już na jakiś serwerek, teraz muszę chwilę poczekać na widzów i zaraz będę ich trollować, pisać do nich jakieś głupie rzeczy i w ogóle zobaczymy ich reakcję, bo jestem mega ciekaw, jak na to zareagują, więc chwilę poczekam i zaraz się widzimy. Minęło już kilka minut i dołączyło do mnie trochę osób, dlatego, nie, może się na początku z nim przywitam na czacie. Siema, ciekawe w ogóle, czy ktoś mi odpisze. Dobra, odpisało, odpisało mi tutaj kilka osób i teraz tak, napiszę im, że ukradłem konto Fairouta i wątpię, żeby mi uwierzyli, ale spróbuję. Napisałem do nich, wiecie, że ukradłem konto fairouta, zobaczymy, co mi teraz odpiszą. Czy oni mi uwierzyli? Serio? No to jest tyle osób, no, no co jest? Halo? Może zapytam inaczej. Dobra, zapytałem się ich, czy chcą darmowe robuxy. No jak teraz mi nie odpiszą, to, to się aż dziwię troszeczkę, ale myślę, że każdy chce robuxy. Jerry the best, okej. Tak jest, tak, Jerry. Oni, dobra, oni, oni chyba jednak wiedzą, że to jestem ja. Ktoś się na czacie zapytał, Jerry, to ty, yy, tak? Zapytam się jeszcze jedną rzecz. Dobra, zapytałem ich na czacie, czy dodać ich do znajomych. O, no chyba chcą, żebym ich dodał. Kurde, i co ja mam teraz zrobić? Piszą mi jeszcze na czacie, dodaj do znaj, dodasz. Siema, tu mnie ktoś jeszcze chyba przywitał. Zabaw, kocham cię, elo, to ja, Jerry, dodaj. Co tu się dzieje na tym czacie? Ja pierdzielę, ile tu jest osób w ogóle? Serio, tu było tak dużo osób, że tu, tu się chodzić normalnie nie da. Fairout, gdzie jesteś? Nie ma fairout. Jest Jerry. Jerry, daj znaj, bo ja chcę cię bulować X D. No to fajnie, to fajnie. Fairout, daj znaj, please. Dobra, ja mam dość tego czy- czytania czatu. Idziemy zrobić ostatnią rzecz i, i kończymy już to. Chciałem na koniec zmienić mu jeszcze hasło, ale na razie tego nie zrobię. Jeżeli pod tym odcinkiem wbijecie pięćset łapek w górę, to postaram nagrać następny odcinek, w którym zmienimy Fairoutowi nick na taki, który wymyślicie w komentarzach. Dlatego możecie pisać pomysły w komentarzach na nowy nick dla Fairouta i zmienimy mu jeszcze hasło. A w tym odcinku to było na tyle. Bardzo wam dziękuję za to, że zostaliście do końca. Pamiętajcie, pięćset łapek w górę i postaram się nagrać taki odcinek.